W samej dyrekcji, w której ja jestem, praktycznie 50% osób przeszło już COVID i dlatego dziękowałem, bo jestem wdzięczny za pomoc okazaną przez placówkę tutejszą i inne również. Także, tak jak wspomniałem wcześniej, staramy się wspierać, na ile to jest możliwe, wszystkie placówki, które walczą z COVID-em.
Jest to dla Was ważne, chociażby właśnie z tych względów personalnych, prywatnych.
Bardzo ważne ze względów prywatnych, bo to są nasi koledzy, koleżanki, ale przede wszystkim są to moi pracownicy, bez których ja sobie sam nie poradzę. Oni muszą być zdrowi, żeby Lasy Państwowe, Dyrekcja Olsztyńska mogła sprawnie funkcjonować.
No wszyscy musimy być zdrowi, a pokazaliście pięknie, że powinniśmy się też wspierać w tych trudnych czasach.
No, najważniejsza jest solidarność międzyludzka, międzyzakładowa, także zawsze byłem za tym i jestem.